Obliczmy na początek skalę podobieństwa walca do stożka. Mamy tam takie dwa odcinki. Jeden odcinek o długości 2x, drugi odcinek o długości 3x. Te długości bierzemy bezpośrednio z polecenia, ponieważ wiemy, że stosunek promienia podstawy stożka do promienia podstawy walca jest równy 3 do 2. I teraz jak x skrócimy, to otrzymamy 2/3. Następnie wyznaczmy objętość początkową stożka. Wzór to 1/3 razy pi razy promień do kwadratu. W tym wypadku mamy promień o długości 3x, 3x podnosimy do kwadratu i razy wysokość stożka. To jest 1/3 pi razy 9x kwadrat razy h. Trójkę, dziewiątkę skracam przez 3 i stąd otrzymuję 3 pi x kwadrat h. Następnie wyznaczmy wysokość walca. Skorzystamy tutaj z podobieństwa trójkątów. Zobacz, odtąd dotąd mamy odcinek, załóżmy AB. OK. Natomiast od punktu A do punktu tego mamy odcinek AC i możemy zapisać, że długość odcinka AC do AB pozostaje w takim stosunku jak ten odcinek o długości 2x do odcinka 3x, czyli tutaj też otrzymujemy 2/3. I zapiszmy, że długość odcinka AC to się równa 2/3 długości odcinka AB. My natomiast mamy wyznaczyć długość odcinka BC. Może tutaj już zapiszę, że długość odcinka BC to się równa BC, czyli od odcinka AB musimy odjąć odcinek AC. To się równa długość odcinka AB odjąć 2/3 długości odcinka AB, to się równa 1/3 długości odcinka AB. 1/3 długości odcinka AB, czyli 1/3 wysokości stożka. Małe h przyjęliśmy, że to jest wysokość stożka. I teraz wyznaczmy objętość walca. To jest pole podstawy Pole podstawy liczymy ze wzoru pi r kwadrat i razy wysokość. Wysokość walca ustaliliśmy, to jest 1/3 h. Mamy więc pi razy 4x kwadrat razy 1/3 h to się równa 4/3 pi x kwadrat razy h. Następnie policzmy objętość małego stożka. Małego stożka, w którym mamy wysokość w odcinku AC. To ja może nazwę tak: objętość walca w ten sposób, a objętość małego stożka w ten sposób. I tutaj może nawet jeszcze podpiszę, że to jest objętość V1, a tutaj mamy objętość V2. No to liczymy. 1/3 razy pi razy 2x do kwadratu razy 2/3 h. Tak, bo skoro cała wysokość tego dużego stożka jest równa h, jak odejmiemy od tego 1/3 h, czyli wysokość walca, no to otrzymamy wysokość mniejszego stożka. To mamy tak, 2/9 pi razy 4x kwadrat razy h. I stąd otrzymujemy 8/9 pi x kwadrat h. Na koniec będziemy obliczali, jaką część objętości początkowego stożka stanowią ścinki drewna. Czyli musimy policzyć to w ten sposób. Od objętości dużego stożka odejmujemy objętość walca i objętość małego stożka i to dzielimy przez objętość tej początkowej bryły, czyli objętość dużego stożka. V <clears throat> to 3πx kwadrat h odjąć V1 to 4/3 px kwadrat h odjąć 8/9 px kwadrat h. I to dzielimy przez v, czyli przez 3pi x kwadrat h. Teraz skróćmy z mianownikiem pi x kwadrat h i zostanie nam 3 odjąć 4 trzecie odjąć 8 dziewiątych. No to tutaj wspólny mianownik będzie nam potrzebny. Albo nie, jak podzielimy przez licznik, podzielimy przez 3, no to otrzymamy 1 odjąć 4 dziewiąte odjąć 8 27. Wspólny mianownik to 27, więc mamy z jedynki 27 27. Od tego odejmujemy 12 27 i jeszcze 8 27. I stąd otrzymujemy 15 odjąć 8 to 7 27. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!